Cześć, siemanko, z tej strony Props Gamer, witajcie w kolejnym odcinku z serii Od Farmera Do Bambera. A w dzisiejszym odcinku deszczowa orka z sąsiadem, zapraszam. Jest ze mną Pawlak oraz sąsiedzi Hugo
Siema!
Witam.
i Kaloszek. <laughs>
Siema.
I tak, lecimy tutaj do, yy, na nasze nowe pole, które wzięliśmy w dzierżawę. W sumie jeszcze nie wzięliśmy, za chwilę weźmiemy, jak dojedziemy na miejsce, bo chcę wam pokazać co i jak. Yy, dokładnie będzie orka, obok sąsiadek, widzicie, mamy już wrzesień, trzeci wrzesień. Nie wiem, strasznie mok mokry można powiedzieć ten wrzesień. Niby osiemnaście stopni, ale deszcz, kurde.
No, no bo ono stop mokra. Mokra, stop mokra.
<laughs> O kurde, się nie wyrobiłem.
O chłopie. O kurde, a mnie... Dobra, nie patrz do tyłu się, nie patrz do tyłu.
<laughs> O Boże, o Boże. Co? <laughs> Jezu, już Pawlaka trzeba wyciągać. Sąsiedzi, już Pawlaka trzeba wyciągać.
Co ty gadasz?
Już się, już zepsuł ciągnik nowy. Już, koniec, kurde, koniec. Koniec. <laughs> Nie, ja tu lecę na pole, co nie, wy tam sobie poradzicie. O, już wyciągnęli. <laughs> Dobra, dokładnie to jest pole numer czterdzieści trzy. Za chwilę zobaczymy, czy da się wziąć w dzierżawę.
O ty, to...
Ogólnie ciężko się steruje, kurde, tymi ciągnikami, jak przy zbyt, przy zbyt dużej prędkości nagle skręcimy, to no kurde, albo się przewróci, bo jest taki mod realny, że trzeba po prostu zwalniać na zakrętach.
Dobra.
I tak, za chwilę weźmie, mamy tutaj taki właśnie na dzierżawę i możemy sobie
Ja do sąsiada.
To ja pierwszy wjeżdżam.
wypożyczyć dwadzieścia jeden dolarów na dzień
Oporowo.
Ej, w środek wjeżdżamy.
dzierżawa.
E.
W środek? Dobra, jak widzicie już kupiliśmy, znaczy wypożyczyli, jak to się mówi? Kupiliśmy czy?
Wydzier...
Wy, wy,
Wzie, wydzie,
Wydzierżawili.
wydzie, wydzierżawiliśmy właśnie.
wy...
Tutaj sąsiedzi obok też coś y, robią, orzo. Akurat orka tutaj, cztery ciągniki, zarębiście. Y, dobrze, nie trzeba tutaj włączyć tego <laughs> na tworzenie pól. No ogólnie ja tu szybszy jestem, patrzę, od Pawlaka.
No ja pięćdziesiąt godzin lecę. I ty te...
Yy, ogólnie Bartek musi z ciągnika wyjść, bo ciebie dwóch jest. Wejdź jeszcze, o dobra, już jest, elegancko.
Kaloszek chyba.
Jeden pijany, a drugi nie.
No to... No to Bartek musi nick na kaloszek ustawić, no.
U mnie jest kaloszek cały czas.
U mnie pisze Kacho Bak, Bart.
No u mnie też.
No.
A w ogóle jak tam orka? Władkiem?
Ty, no dobrze idzie.
No dobrze idzie, kurde. Znaczy ja Ursusem, <laughs> ale to nie wiem.
Minus jest tych takiej orki, że ten pług nie jest obracany, to jest minus.
Właśnie plus.
Plus właśnie, no.
O i siedzę. Sąsiady.
Nie, no ja jest robisz.
Siedzisz? Serio? O kurde, <laughs> wyciąganie zaraz będzie.
No podnieś go pan może.
Niesiony.
Dawajcie linę.
Dobra.
Linę dawajcie.
Lina u mnie w trzydziestce jest.
No to jedę po trzydziestkę.
Weź przy sąsiad jedź po trzydziestkę, a wy tutaj, nie wiem, pracownika puśćcie u siebie?
Już.
Czy coś?
Nie, znaczy ja wiem, czy pracownika.
No, bo najlepiej to przydałoby się to skończyć, co nie? Bo tu zanim patrz, już mamy siedemnastą, kurde, czas leci. Pod górkę najgorzej pewnie być.
Czego odejść? Weź kaloszek odejdź.
Ona coraz bardziej jest w głębi.
No. No to właśnie minus jest, jest takich pól tutaj. Boże, ja wszystko widziałem. <laughs>
Co?
Co on zrobił z trzydziestką?
A!
O, co się stało?
On nic nie zrobił.
O Boże, sorry widzowie, kurde, to... To takie, kurde, można powiedzieć tutaj. <clears throat>
O! Kurde, prawie wyjechałem sam.
A pług podnieść.
Podniesiony.
Jezu, serio? No to jednak ten deszcz tutaj coś chyba robi, <laughs> można powiedzieć.
Kurde, ale ruskiego M S C jedę do przodu, a go cofię.
No, <laughs> bez kitu. Nie, nie wiem widzowie, co my planujemy jakiś na wiosnę ciągnik kupić, ale jeszcze nie wiemy jakie, możecie w komentarzach napisać.
To myślałem osiemdziesiątkę piątkę już, nie?
No ja też, no można by, można by wziąć, co nie?
No, na Oli się przednim napędem już.
No. To od razu tutaj inaczej będzie szło.
Byśmy wymienili tą trzydziestkę naszą poczciwą.
Tak.
Dobra, dawaj, czekaj, stój, do tyłu, X kliknij. Weź, wyjdź, ja zrobię.
O, wyciąganie na odcinku. <laughs> Na dwa ciągniki, kurde. Orka.
Nie weź.
Dobra, to ja, no to ja wy trzydziestkę będę.
Ruski.
Dobra, ja tu or, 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 orze.
Ja podepnij.
Zaraz wam pod, podjadę tam do was.
Dobra.
Dobra, jedź.
Kalo...
Ja też mu gaz, no, dajesz.
Wyjechał!
Proszę wyjdź.
Kalosze, to twój ciągnik. Kurde mać, naprawdę jakiś czasami łomny.
Dobra.
Ja cię, dawaj, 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 dawaj. O, o, idzie, idzie, idzie.
Czekajcie jeszcze, czekajcie na mnie, może miniaturkę strzelę. Co?
Dobra.
No dawaj.
Tylko muszę dojechać pługiem w tamtym kierunku. Żebym widział was.
Czekajcie, to ja też sobie zrobię screena.
No, bo to śmieszna akcja, co?
Ciężko, ciężko, no.
E, ogólnie, kurde, paliwa mi zabraknie zaraz w ciągniku, tego nie zauważyłem. <laughs>
A trzeba będzie pompować pompką.
No.
O, widać, widać Rafał jedzie.
<laughs> Tak, cztery...
Poczciwą czterdziechą. O, zaraz screena.
To jednak czterdziestka to czterdziestka.
Kaloszek zejdź.
To jednak ma moc.
No i screen zrobiony, dobra.
To to ja cofnę.
A weź próbuj, dawaj, spróbuję wyjechać. No, trzy, cztery.
Czekajcie, jeszcze ja wezmę, przygotuję się. Mm. Tylko muszę chudy znaleźć, gdzie są.
Powiedz kiedy.
I nick gracza. Dobra.
Dobra, na pierwszej grupie.
To możecie już wyci- wyciągać.
Już?
Jeszcze może bliżej podjadę.
Łe!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Bo nie ma siły.
Co jest? Weź ty... Czekaj, najpierw niech on łańcuch napręży. Łańcuch napręż, ty stój. Napręż łańcuch. Czy to się nie da tak bardziej naprostować?
A, a. Nie da się. Do przodu.
Ach.
<laughs> Czekajcie, czekajcie, tylko wezmę może.
Łuk podnieś ty kur...
Podniesiony.
Jak podniesiony?
No to masz, patrz. Idź, zobacz.
Ciągnij se to, bo to to... Ciężko coś.
O, widzisz? Wylaz.
Teraz ja kieruję.
<laughs> Udało się, udało się, widzowie.
No. O, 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 o.
O. <laughs> O kurde.
O kurde. No.
Panie, kurde.
O kurde.
Co, mam do tyłu jechać?
Nie ruszaj w ogóle tym ruski. Czego ty tu w ogóle wsiadłeś?
Boże, co to za odcinek.
To twój ruski? Do mnie się prujesz, jak ja do twojego ciągnika wsiadam.
<laughs> No, problemy, kurde, widzowie, problemy. Yy, kurde, z myszką.
Rafał, ja chyba z rozpędu wjadę, co?
No, wiesz co, będzie trzeba w poprzek najlepiej orać i tyle. Cały czas.
A w poprzek to nie, w poprzek nie.
Koń Rafał.
Koń Rafał, o Rafał, o Rafał.
Koń Rafał.
Dobra, ogień, kurde.
O kurde, siedzi drugi raz. Dawaj, Rafał.
Co?
Siedzi.
Trzeba ciągnąć, weź zobacz, może trzydziestka więcej mocy ma. Weź odczep, pług i pojedź i rusz nim.
No.
Odczepiłeś?
Czekaj. O, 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 dam radę. Ale silny jestem.
Słaby ten Władziu wasz jakiś.
Masz też.
<laughs> Nie, no, no najgorzej to właśnie pod górkę wjechać.
Nieprawda. No się chyba musisz z górki.
Ale jak odczepić ten ten już?
A tu, a już nie wiem, <laughs> tego to już ja nie wiem.
Eee, B, nie, E, nie, E, Al.
A może da się bez tego? Z tym, o. Czy...
O, dobra, odczepiłem. Ale kurde, dobra.
Kurczę, trzeba kupić chyba większy pług.
Później będziemy można robić Rafał wymianę, ja jak pół pola zaoramy.
No dobra.
<coughs> Jakby tak wiesz, odskocznią było.
Tak.
Większy, większy pług trzeba kupić.
Ej, chyba my pojedziemy na gospę i ja chyba pojadę z, y, na gospę z Hugo i chyba założymy do...
Pa, ten, ten ciągnik ten, no chyba na luzie zostawiłeś, bo się stacza. Dla sąsiada w płot zaraz walniesz.
A tam płota nie ma.
<laughs> No bez kitu, no to, <laughs> to w drzewo.
Jak to nie ma płota?
Ja się tam przejdę do was.
Ty ory, a ty ory...
Kurde, płota urwały.
Widzisz, co? Trzydziestka więcej mocy ma.
Mater Day?
Ale ty ory ten kaluszek, a nie chodzisz. Tak szczerze.
Nie, tylko
Ciągnik nam ukradli, nie? <laughs>
Władimirec by, kurde,
O, to pięknie wygląda.
tego kultywator przywalił.
Ta trzydziestka.
No, trzydziestka więcej mocy, gdy, nie wiem czemu Władimir. Władimir to będzie do ładowania gnoju. Bo jako jedyny ciągnik to jest właśnie z którym jego nie możemy sprzedać. Będziemy musieli tutaj wybrać albo trzydziestkę, albo czterdziestkę do sprzedania.
Ej, Rafał, ja chyba pojadę na gospę z Hugo. Założymy do trzydziestki kabiny, bo kurde, tak leje.
Yy, ten, awaria ciągnika, zgasł mi. Koniec.
Ej.
Paliwa nie ma.
Pokaż to. Kur-, co tu się stanęło? Po, czy no nie no.
Silnik padł.
Pokaż mi to.
Nie ma chyba.
Ja jestem na F T.
Paliwa chyba nie dostaje, coś się stało.
Dobra, Hugo, chodź, ty wiesz, y, trzydziestkę jedź na go, y, ruskiego, weź jedź na gospę mojego ruskiego, czy nie? Pojedziemy kabinę założyć.
Czekaj, czekaj. Dobra, no to jadę swoim tym samochodem.
Do trzydziestki.
Przy, przywiozę ci bańki do czterdziestki.
Dobra.
Dobra.
Chcesz...
A ja jadę z Hugo, ja jadę trzydziestkę kabinę założyć, bo tak, wiesz, pada mi na głowę.
No to założymy.
Jedzie łas.
Dobra. A ja idę do sąsiada orać.
No tam sporej Ursusem czy M F-em.
Żeby, żeby coś tak, coś tak na zmianę, żeby coś się działo.
Żeby nic nie robić, o.
No. No. O, fajny, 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 fajny Ursus.
Dajesz, dajesz.
Nie, to Masej.
A dzięki, dzięki.
Nie, F M. F, jak to, jaki to?
A
M F.
F, E, M, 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 F?
Jak...
<laughs>
a to
To ma
M F.
jest tu, tak na niego
same Ferguson.
No.
mówimy, wiesz.
No to Masej, no.
No.
To jest masy i tylko naklejki inne.
Hugo, chodź kabinę założymy do tej trzydziestki mojej.
No, trzeba kabinę założyć, bo deszcz pada, ten...
Kur... A, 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 a gdzie to ma ta...
Już tutaj Pawlek przeziębiony zaraz będzie.
Czekaj.
<laughs>
Już opuszczać? A to, a to jaką macie kabinę?
A i nie wiem.
O.
To się okaże.
My jaką kabinę mamy?
No dawaj, no zakładaj pan, no.
Kurde, jakie tutaj błoto się stało tutaj u was. W sumie nie, czekajcie, ja źle robię.
Jak to było to?
Nie. Nie, dobrze chyba.
Gdzie macie te karnistry?
Nie. Dobra, inaczej.
E, w tej małej tej wódce takiej.
K- w tej małej budce. Nie, tak się orze.
Dobra, już.
Jak się orze prawidłowo, bo już nie wiem.
E, później ci pokażę.
O tako?
Po odcinku się naklepię i, i się nauczysz.
O, jedzie.
<laughs>
<laughs>
I?
Gównia, gówniorzu ty.
Ale wasze ciągniki...
Marcel chyba powietrza w oponie nie ma, bo coś mu schodzi trochę.
No, właśnie widzę, kurde, trzeba dopompować będzie.
Coś go przechyla chyba.
A to, a to ile tam wchodzi do czterdziestki? Z sześćdziesiąt?
A nie wiem nawet, weź z dwa, trzy karnistry może.
Ej, Rafał!
Nie, dwa wystarczy, myślę.
No to dwa?
Dwa.
Rafał, cho- chodź na sklep, cięcie zrobisz.
To dwa.
Teraz już nie, nie, to po odcinku.
Ale kabinę założyć.
To co, kabiny no, nie, nie mamy? Tam na złomowisku u nas nie leży żadna? Tam coś nie ma nic?
Tam taka puszka leży, ale on zepsuta, ale na sklepie y, rurkę tą mają taką, wiesz, kabinę, ru, rurkę taką.
A. To zaraz.
No to powiedzieli, że mogą mnie nam pożyczyć.
Two hours later.
A co już jest paliwo?
Się tankuje zara.
I, i gdzie to trze-, Co ci zrobił?
Dobra, tankujemy T S czterdzieści.
Nie, nie wiem. Ale czekaj, weź tutaj proszę, ja ten, a ja...
Weź ten kanister, bo jeszcze po grubszych.
No nie ma.
Dobra.
Nie ma.
Może ta trzydziestka nie ma ten po prostu kabin.
Nie ma. Nie ma. Ma kabiny.
O, coś się dzieje. No i na razie wystarczy, kurde.
Nie ma.
Bardzo dziękuję sąsiedzie za pomoc.
Czekaj chwilę.
Zaraz zobaczymy, czy odpali.
Właśnie, jak nie pali, to podpal.
Weź tutaj.
No, czekaj, zostawiam.
O, o za pierwszym razem, kurde.
Czekaj, ja łazę z pola wezmę.
Dobra. Ja myślałem, że zgaśnie, ale jednak nie, jednak zaskoczyło.
Ej, czekaj, ja to
Dobra.
Panie, a tu drzwi otwarte.
podjadę.
Co nic nie mówi sąsiad?
<laughs> Ja nie zauważyłem nawet. <laughs>
Ty, weź ten. Żeby Pudzianów ten.
Co?
No, wiesz co chodzi już.
No to kurde, taki właśnie odcinek, taka orka, to ja nie wiem, czy to w miarę ciekawe, czy to nie jest ciekawe.
Nie wiem. Poczekaj. Dobra, dobra, ustawiam wam.
Jak się dużo dzieje na polu, to jest
Stawiasz już?
A.
ciekawe chyba. To ja będę pół godziny teraz kabinę ustawiać zamiast na deszczu moknąć. <laughs> Co ty, z cukru, Pawlek, zrobiony?
Kurde, wiesz, przyziębię się zaraz i nie będzie jak dziewczyny jechać.
No to jak, kurde, tam wódki się napijesz i będziesz trzeba ten i wyzdrowiejesz. <laughs>
O, dzięki!
Yy, mechanik. Google mechanik, polecam się.
Aha, przyszłość?
Na przyszłość.
Pamiętajcie widzowie, nie tylko samochody mogę na warsztat wziąć.
Mm.
<laughs> O kurde.
Kurde, ten Ursus mój to aż z wrażenia sam zgasł.
<laughs>
Dobra, chłopaki, jadę.
No, no dobrze.
Dawaj, dawaj.
O, jedna wtopa była.
No. Ten kurde kaloszek cały biały. Ciekawe co to...
Kurde.
To chyba nie wapno było <laughs> sypane. <laughs>
<laughs> Kurde, ale, ale kaloszek aż tak dużo ty ciągasz?
Oj, nie, nie, to nie było wapno. Uhu, i.
Nie no, z górki fajnie, najgorzej pod górkę.
Ale co, czterdziestka?
No.
Czterdziestka na sprzedaż. Au.
No, właśnie, czterdziestka na sprzedaż.
Rafał, na sklepie mi powiedzieli, że ja tą kabinę jak chcę, to ja mogę sobie wziąć.
<laughs> Tak?
Mhm.
To dobrze.
Dwa tysiące,
Ty, ale, ale musicie mi ten, wyście mi yy, stówę, bo tutaj musiałem im zapłacić, nie?
No dobra, to weź tam
dwa tysiące,
Dobra.
przelej Pawlak jemu dla sąsiada stówę.
dwa tysiące czterdziesty, czterdziestka na prezydenta.
Dobra. No to przy-, przyślemy po odcinku może, co? O to teraz wiesz.
No dobra.
O, ciemno się robi.
A roboty jeszcze sporo.
Ursus. Coś.
Tam patrzę, Ursus zatankowany twój, <laughs> Pawlak?
No, tak.
No to dobrze.
dziewiętnaście procent zakopywanie.
Co, co, co?
No to dziewiętnaście procent pisze.
Jak to pisze? dziewiętnaście, skąd to masz?
No, podbiega mi na p-, prawy dolny róg.
No tam po, po, no trochę, no to, no to kontrol C.
Ja tego nie mam czegoś takiego.
kontrol C i na sam dół i tam skrzynia biegów włącz.
Ctrl C.
kontrol C, chód skrzyni włącz.
Mhm, dobra.
I masz?
Jeszcze raz muszę, bo myszka się zacina.
No. Albo, dobra, niech to będzie, mi to nie przeszkadza.
A, no.
Masz?
No, teraz mam.
A co mam?
Nie no, ja to normalnie człowiek wielu zawodów.
Informatic.
<laughs>
<laughs>
Informatyk, mechanik, kurde.
No, wszystko, kurde, to ty sąsiad się zna.
Naprawić ci komputer rasa?
Ty, to, teraz to się czuję jak ten łysy z Brazzers.
Ha, ha, ha. Ale z siebie bambik. Czemu masz ojciec?
Ty, Pawlak, w drugą stronę orzesz.
Czy ja w kółko oram?
No, ale wiesz, jak pług ten?
No to wiem, jak pług chodzi. To ty olej, to, to ty olej tylko ja będę orał tylko, a później się po prostu wiesz, jak będziesz rozorał, no to...
Nie, w sumie wiecie... No dobra, no.
Ha, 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 ale z siebie bambik. Dobra, zamknę, kurde, dach, bo wpadło do środka jeszcze.
<laughs>
Na, na, na te elektroniki.
O, kurde.
Jakie elektroniki? Tutaj że nie ma elektroniki żadnej. Na razie.
Tutaj, y, o.
<laughs>
Jak to orasz?
A.
Stój! Stój, jak to orasz? E, Rafał, jak to orasz?
No jak się orze? Tak się orze.
Nie. O, teraz tak orasz.
O, teraz dobrze, Rafał, no teraz dobrze.
Aha. Dobra. Całe życie w błędzie, czyli. <laughs>
Nie.
A, a.
Ale kaloszek, ty możesz raczej nie chodzić po całej mapie?
No, wskakuj do tego M F A i jedź.
Właśnie, no ale...
Jadę.
A nie ty chodzisz, nie wiem, zobaczyć co tutaj robi Rafał.
No.
Ty rób swoje.
No, bo czas leci tutaj, kurde, zaraz zaleję pole i w ogóle nie wyjedziemy. <laughs>
No, a nie ty kurde stoisz, Hugo musi przy ciebie czekać. No nie wiem.
Czekaj, ja będę pierwszy jeździł.
Zaraz nam pomożecie, sąsiedzi.
Szybszego. A już tam skończyłeś, już nie musisz olać.
Jeden, w sumie jeden już może do mnie przyjechać tutaj ktoś.
Przyjedzie.
Bo wy tu tam ile macie? Dwa, trzy przyjazdy może tylko.
O kurde, chyba muszę iść po ropę.
A przy... To ty też?
No, no już się świeci kontrolka.
No to możesz do nas podjechać tam na tą naszą taką
Na stację
No
na
tutaj blisko jest.
to ja, to ja
stację mini.
No.
na, na dół zjadę.
Żeśmy
Na
Jak oczywi-,
postawili.
luzie, na luzie.
jak oczywiście, nie no, jak oczywiście zdążę z pługami.
<laughs>
Jak dużo nie spali, no to będzie elegancko.
Nie no, chyba z jeszcze cztery, trzy prze-, przejazdy i...
Ej, dwa na godzinę jadę, a jak, a jak wyłączę tą skrzynię, no to to samo.
No, tu...
No, co to ci daje?
Nie wiem. Powie... Nic.
A z czym ty jedziesz dwa na godzinę?
Nic.
Przez trzy, cztery,
No pod górkę to dwa idzie, no. Ten łańcuch trzeba zabrać stąd będzie.
pięć.
A jakie masz polną ten?
A nie, Rafał, a ty teraz oraj tutaj jak orałeś, nie?
Polne czy dwójkę? Jedynkę?
Zajdziesz tego do końca, zawrótka i z lewej strony tak o. I tak wiesz.
A trzydziestka się ładnie prezentuje?
A, a no dobra, a no dobra, to ja to będę orał, a ty oraj. Yy... O, wiesz co zrób, Rafał?
No.
Patrz. Yy, zrób tak o, to dojedziesz do końca, nie? I o tym jedź zajedziesz. Dobra?
Pięknie się trzydziestka prezentuje z rurką.
<clears throat>
A oni wam to pożyczyli?
Ty, ale, ale jeszcze ogólnie...
Czy?
Nie, ja kupiłem to.
Ogólnie słyszeliście?
A.
Oni jeszcze mi tam prezentowali tego jakąś oś-, osina czy coś takiego Kamila. A ja mówię, nie no, pana no.
Ośna? A, wiem jaka, ej, wiem jaka już.
Dobra, jednak się nie da, bo ja chciałem pół, ten łańcuch na pług wrzucić, ale się nie da. <laughs> Ten łańcuch został, kurde, w polu. <laughs> Cały w błocie, kurde, sąsiad. Znaczy ten, Hugo. Znaczy nie, Pawlak. <laughs> Się pomyliłem, sorry. <laughs>
Ok.
No problemu.
Nie, bo ja chciałem, kurde, ten łańcuch chciałem zabrać.
A ja nie mogę, nie mogę nic zrobić.
Mieścimy się tu, Hugo?
Jak nie może zatankować, to czyli ten, nie wiem, czy ma podwykonawca.
Otwórz, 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 otwórz.
A weź to otwórz, ja nie mogę.
Daj.
Podwykonawcę może nie ma, nie mamy, nie mają, nie dali nam.
Ale mnie cofło. Jak to nie? Czekaj.
O, dobra, tankuję. O, nawet do pełna zatankowałem. Dzięki!
No.
<laughs> No. O, Hugo to Hugo.
No wiadomo, kurde.
Technik informatyk.
Oje.
No. A ty jak ty, ty mówiłeś z tym Ursusem?
Dwa na godzinę. E, tak o. E, Zetor, to kurwa Ursus, przewaga dzięki technice.
<laughs> To jest kurde dobra. O, Hugo przyjechał na pomoc.
O, Hugo, dzięki.
Siema sąsiad.
Witam. Czekaj, bo tutaj... Problemy.
Ja też już jadę. Tutaj witam, tu siada.
A, a, ale mu zrzucił tam z biegu, me Jezu.
A tu ogólnie coś da się jeszcze włączyć, jakieś te skrzynie czy coś?
A jakie skrzynia?
O, dorobisz to?
No ja nie wiem. Coś po ten kontrol C, co tam jeszcze było.
Nie wiem, no potem kontrol C to tak, tutaj masz y, załączenie napędów i dyferencjałów, jak będziesz miał tą osiem, osiem pięć.
No to...
No może jakoś ten załączyć, żeby może to jakoś szybciej będzie je- jeździć wtedy.
No teraz nie, no teraz nie.
Czemu?
Bo teraz, no nie masz.
A.
Przecież te traktory nie mają, nie?
Aha.
No.
O, e, e, Rafał, Hugo, jedź.
Co jest?
Y... O, dobrze jedzie, dobrze jedzie.
To, to jakie ciągniki będą mieli? Te większe? Ursusy?
No to, no nie, no tam cztery na cztery, cztery na dwa na róże, no.
A.
Te większe trochę, no.
No dobra. Kurde, Hugo jak zasuwa. <laughs> Coś ty brał, kurde. Jakie te paliwo lotnicze masz? <laughs>
A jak?
<laughs> O, przyjechał, trzydziestka ma trzy i trzy motogodziny.
Ej.
Ale kamień był duży, aż mnie
No może.
Ja tutaj, jak ja tutaj masterowałem przy tym, przy całym silniku.
zatrzymało.
Właśnie ja, ja nie wiem, czy to przejdzie przegląd.
Yy.
Bo kurczę, żebym zrobił taki przelot, że nie ma w ogóle ten, yy, tego
No.
Kurde, orka na cztery.
wydechu, tylko są same rurki.
O kurde. Orka na cztery, no szybko odcinek zakończyłem przynajmniej.
Ale mi tu było, cholera, aż mnie zatrzymało.
Dobra.
Kurde, mi się wydaje, czy coraz mocniej pada?
No właśnie chyba tak, no.
Może się właśnie też, kurde, myślę, że coraz mocniej.
To szybciej co z mostem.
Trzeba szybko spierdalać, kurde.
<laughs>
Wyłącz światło. Dźwiękową. Stój, teraz nie idź, stój, bo kurde. Tylko do końca nie dojeżdżaj.
<laughs> Bo ten płot, kurde, zaraz, kurde, będzie.
Cielaki pouciekają. A właśnie, do sąsiadów cielaki przyjechały.
No, jakby... Właśnie, już zapomnie-, zapomnieliśmy to na początku o tym powiedzieć.
Tak dawno te cielaki, że matko was.
Dobra.
Ja też żem z imprezy już.
No daj, bo no.
Mnie też dwa tygodnie w domu nie było.
No tak. <laughs>
Tak, baniak boli.
Teraz może się rozpędza, <laughs> bo patrzę, że to sąsiedzi doganiają.
O kurde, stój!
Ty, coś nie robisz coś.
Dobra.
Strasznie wolno idzie. Ech, ojej.
No mówię wam, kupcie ode mnie tego Ursusa, to będzie luks.
Jakiego Ursusa? Co sąsiad Ursusa chce sprzedać?
No, no, dogadalibyśmy się.
No kurde, niezły deal.
Zaś jechać chcesz?
Niezły deal byłby.
Wyłącz światła.
Naprawdę, po, da, da się jeszcze tutaj...
A chcesz bawić? Dobra.
Da, <laughs> da się to jeszcze powiększyć chyba? Konie jakoś?
O, ciekawe. <laughs>
O, jedź tam trzydziestką, ty.
Dobrze, tam tylko swojego konia nie powiększ. <laughs>
<laughs>
No ale to wy pierwsi pojedziecie, bo... O kurde, pług połamał.
No, no to ja pierwszy, no to ja pierwszy pojadę.
Ja przedostatni, bo mój też nie jedzie za szybko.
A w sumie nie, w sumie już jeden chyba przejazd, czy nie?
To jest
Czekaj, to ja pojadę, Rafał. Czekaj, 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 to ja pojadę. Albo daj mi ostatni przejazd zrobić czterdziechą.
Nie, chyba dwa, dwa. Dobra, to już by...
A to wy już nie jedźcie tymi dwójkami.
Już kończy przejazd.
Nie, no jeszcze jeden przejazd, no.
No to ja trójkami to zrobię.
I jeszcze poprzeczniaki, ale to później.
O to poprzedni, to poprzedni to ty, Rafał, rób.
Dobra, to już będziemy ogólnie tutaj kończyć. Yy, bardzo dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, zostawcie komentarz. Zachęcam również do polubienia fanpage'a i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.